Jeśli pomimo wysiłków wymarzona wersja życia nie materializuje się, zaczynamy się wściekać, walczyć, no, aby ją zmienić. No i jesteśmy w czarnej dupie. Bo każda walka skazana jest na przegraną. Jeśli walczymy, <laughs> marnujemy swoją energię. Zamiast spożytkować ją na tworzenie, marnujemy ją na walkę. No, pewnie, że mamy wybór. Kto chce, niech walczy, a jeśli nie, <laughs> to jego święte prawo. Tyle, że musi liczyć się z konsekwencjami. Mamy mnóstwo przykładów ludzi walczących, nie wiem, na przykład Nawalny czy Lepper, no i, i wcale nie mniej takich, którzy świadomie zrezygnowali z walki. Jezus chociażby. Ale, ale nie, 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 nie będę sięgał do, do Jezusa, bo <laughs> sami poszukajcie sobie przykładów.